Karty są precyzyjne, odpowiadają w jakim czasie, jakie terminy, jakie dni są dobre dla Was. Spróbujcie. Kto jeszcze chciałby dowiedzieć się o swoją przyszłość, o swój los? Być może coś zgubiłeś, może zawieruszyłeś jakąś wartościową rzecz. Zadzwoń, poszukamy, może uda nam się odnaleźć. Tak, żebyś mógł spokojnie żyć. Więc, drodzy Państwo, z każdym problemem można zadzwonić, czy to z jakimiś snami, które wymagają interpretacji, czy to z waszymi planami, być może planujecie już jakieś podróże. Spróbujcie dowiedzieć, a może ktoś zamierza iść do polityki, to też sprawdzimy karty, czy taka osoba się nadaje do tego, żeby pełnić jakieś funkcje społeczne czy polityczne. Spróbujcie, każdy ma szansę zadzwonić, każdy ma szansę się dodzwonić. Wystarczy tylko wziąć telefon do ręki. Z telefonów komórkowych dzwonimy pod numer gwiazdka 74 11 74, a pod numer 708 770 780 można dzwonić z telefonów i komórkowych, i stacjonarnych. Przypominam, że koszt połączenia to 4,92. Jeśli zadzwonisz, podajesz swoje imię, datę urodzenia i krótkie pytanie, to z pewnością więcej nie zapłacisz. Więc kto chętny, kto teraz chciałby? Linie są wolne, a przypominam, że program dzisiejszy jest wyjątkowo krótki, jednoczęściowy i za kilka minut nam się zakończy, ale to jest jeszcze ten czas, to jest jeszcze ten moment, gdy można zrobić ten rzut na taśmę i osiągnąć cel, więc jeśli w tym momencie ktoś zadzwoni, to z pewnością udzielę mu odpowiedzi. Tylko, no niestety Państwo musicie chcieć. Zadzwońcie, żeby poznać siebie, żeby poznać swoją przyszłość, żeby poznać to wszystko, co jest przed Wami zakryte. Wiosenna wróżba na pewno każdemu się przyda, tak jak tutaj tym osobom, które do tej pory zadzwoniły. Jeszcze na pewno ktoś może się do mnie dodzwonić, jeszcze może zadać to pytanie najistotniejsze, najważniejsze. Przypominam, że kolejny program będę prowadził w nocy z 29 na 30.
Więc przygotujcie sobie pytania. Myślę, że będzie program znacznie dłuższy, że będziemy mogli porozmawiać, że więcej tych telefonów będzie niż w czasie tak krótkiego spotkania. Moi drodzy, jeśli chcecie brać udział w takich właśnie nocnych programach jak Tajemnice Losu, to zawsze proponuję też, żebyście się chociaż zdrzemnęli wcześniej, żeby potem nie przegapić programu, żeby nastawić sobie budzik, no i żeby brać aktywny udział. Niestety programy późno się rozpoczynają, no ale cóż, taka wola, taki czas. Więc jeśli zależy Wam na Waszym losie, zależy Wam na Waszym życiu, na rozwiązywaniu tych swoich problemów, to myślę, że warto jest poświęcić kawałek jednej nocy i zadać pytanie do mnie czy do moich koleżanek. Więc przygotujcie się na to, żeby brać aktywny udział w naszych programach. Na stronie www.tajemnice-losu.pl znajduje się już gotowy grafik na miesiąc maj. Możecie Państwo sobie ustalić te dyżury swoje nocne. Możecie wybrać sobie osobę, z którą chcielibyście spędzić czas, której chcielibyście zadać pytanie. Przypominam, www.tajemnice-losu.pl. Tam znajduje się grafik aktualny na maj. Ale jeszcze teraz, kto chciałby do mnie zadzwonić, jest jeszcze szansa, jest jeszcze taka możliwość. Krótkie pytanie, na pewno będzie krótka odpowiedź. Wystarczy tylko, żebyście Państwo się zmotywowali. Ja wiem, że trudno jest dotrzymać Wam kroku ze mną, bo ja tu się przygotowuję specjalnie, także muszę zachować dobrą energię, no bo jeszcze na powrót muszę mieć siłę. Więc jeśli, proszę Państwa, teraz jeszcze jesteście, to szkoda by było tego czasu zmarnować. Szkoda, żebym ja tu siedział i opowiadał jakieś historyjki. Wolałbym odpowiadać na Wasze pytania, tak jak to podkreślam zawsze, bo ja tu przyjeżdżam po to, żeby wróżyć, a nie w jakichś innych celach rozrywkowych. Więc pozwólcie mi popracować, zaangażujcie mnie. Jestem tu właśnie po to z moimi narzędziami ezoterycznymi, które świetnie odczytują przyszłość. Jeśli Państwo szczerze zadajecie pytania, to z pewnością te wróżby błyskawicznie będą się spełniały i na pewno dadzą Wam wiele doskonałej energii.
Moi drodzy, przypominam, że dzisiaj mamy wtorek, 28 kwietnia, 119 dzień, 18 tydzień 2020 roku. Słońce wzejdzie o 5:07, zajdzie o 19:58. Słońce jest w znaku byka, a księżyc w Skorpionie. Imieniny obchodzą dzisiaj Paweł, Waleria, Achacjusz, Afrodyzja, Arystarch, Dydym, Joanna, Ludwik, Marek, Maria, Menander, Pamfil, Patryk, Przybycześć, Teodora i Witalis. Wszystkiego dobrego, miłego świętowania, drodzy Państwo. Szkoda, że nie zadzwoniła żadna osoba, żaden solenizant, żaden jubilat, a byłoby miło i na pewno te wróżby byłyby dla Was wielkim takim podarunkiem. Dzisiaj mamy Światowy Dzień Pamięci Ofiar Wypadków przy Pracy, Światowy Dzień Bezpieczeństwa i Ochrony Zdrowia w Pracy i Dzień Sera Camembert. Także proszę Państwa, dzisiaj możecie z serkiem sobie świętować, camembertem. Fajne jest danie, frytki, serek podgrzany z żurawiną, pycha, mówię Państwu, super. Coś pysznego. Do tego jeszcze schłodzone piwko, no i już można sobie ucztę sprawić na cały dzień. Więc, drodzy Państwo, świętujcie sobie z serem camembert, na pewno będzie przyjemnie, fajnie, na pewno będziecie miło ten czas spędzali. A ja oczywiście zapraszam na noc 29 na 30 kwietnia. Dziękuję za te telefony, które do tej pory miałem. Życzę oczywiście spełnienia wszystkich przepowiedni, wszystkich tych wróżb. Naprawdę dzisiaj karty bardzo dobrze się tutaj układały. I pomimo, że tam były u pana Daniela jakieś niesympatyczne zachowania, no to jednak cały układ był generalnie dobry. Zresztą u wszystkich osób, które zadzwoniły, świetne układy były. Dlatego życzę, żeby się te wróżby spełniły Państwu jak najszybciej. Moi drodzy, no cóż, program się powoli zbliża do końca. Jeszcze raz dziękuję tym wszystkim osobom, które siedzą sobie, oglądają, którzy wysłuchują tego wszystkiego, co my tu mówimy w Tajemnicach Losu. I zapraszam oczywiście na swój następny program.
Myślę, że będziemy mieć więcej minut, że będzie więcej telefonów, że rozwiążemy wiele fajnych spraw i na pewno te wróżby dadzą Wam dużo, dużo radości. Także, moi drodzy, czas naszego programu powoli dobiega końca. Ja jak zwykle zachęcam Państwa, żebyście korzystali z naszych umiejętności ezoterycznych, żebyście dzwonili, żebyście rozjaśniali te wszystkie swoje tajemnice losu. Warto byłoby, żebyście poznawali siebie, żebyście każdy z Was, żeby umiał wykrzesać to, co w nim najlepsze. A wiosenne wróżby służą wszystkim doskonale, także bierzcie udział w tajemnicach losu, dzwońcie, nie żałujcie sobie tych 4,92, bo z tego tytułu możecie mieć mnóstwo, mnóstwo przyjemności. Także kochani, powoli się będę z wami już żegnał. I no cóż, zapraszam na kolejne emisje. Kochajcie wróżbitów, bądźcie z nami i będzie nam z tego powodu bardzo, bardzo przyjemnie. A teraz już macham łapką na pożegnanie. Papa, do zobaczenia.